No cichutko. Odpoczywaj mi. No jeszcze godzinka. Będzie siad.
I co? Wędrujesz z powrotem?
Ne, no, ne.
To chodź. Staniesz tak, jak się będę trzymała? No, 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 no. No. <laughs> I co teraz? No jak pójdziemy? Poczekajcie za... No, pod pachę cię muszę wziąć, niuniek. Pokaż. Co się stało? A co się z głową stało?
Wesoło? Co jej zrobiłeś z głową? Ale oczy zostały. Mikuś, nie, nie rób, nie rób, nie rób, bo się czasami...
Anna.
Fajna, no pewnie, że fajna.
Możesz sobie zobaczyć. O, wiesz, jeżeli będzie to ci sprawiało radość, to tym bardziej mi będzie sprawiało. To tak specjalna gitara jest.
Mhm.
A wiesz, proponuję tobie, żebyśmy razem zagrali. Mikołaj, polega to na tym, żebyś ty tylko struny sobie o tak robił. Uwaga. No, zaczynamy. Stary, stary Donald fermę miał i ja, i ja ju. Na fermie kury hodował i ja, i ja ju. Koko tu, koko tam, koko tu i koko tam, koko tu i koko tam, koko tu i koko tam. Ja dzisiaj eksperyment przeprowadzałem z niektórymi dziećmi, żeby one zrozumiały, co ja mówię. A ja mówię bardzo, bardzo cichutko. I Bóg w ciszy mówi do człowieka. Uwaga. Może się uda ci zgadnąć.
Honda.
Słońce.
Mamy więc jeden zero. Potrafisz słuchać. To jest bardzo duża sztuka. Jeszcze jedno słowo.
Money.
Mo. No powiedz głośno.
Money.
Nie, nie, nie.
Uh-uh. L na końcu jest.
Motyl.
Money.
Motyl.
Motyl. Motyl bardzo mi się podoba, bo przypomina mi zawsze wakacje.
<laughs>
Kolorowe motyle, jak fruwają, to jestem szczęśliwy. Dobrze, Abraham słyszał, jak Bóg do niego mówi, ale on potrafił słuchać. Chodź, opowiem ci bajeczkę, bajka będzie długa. Żyła Sobie nas królewna pokochała Darka, a król wyprawił im wesele i skończona bajka.
Bajka.
Skończona bajka.
Bajka.
Skończona bajka.
Bajka.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Mamy różne msze święte, ale taka jak ta jest bardzo wyjątkowa, bo tak bardzo widać dzięki Oskarowi, który jest taki jeszcze nieduży, że Pan Jezus jest blisko, bo na nim wypisane są trzy litery I H S. Jezus. Ja chcę wam powiedzieć, to wyjątkowa komunia, bo Oskar będzie mógł przyjąć komunię świętą pod postacią wina.
Ofiarować siebie nam.
By ofiarować siebie nam.
Jeszcze raz.
W kruszynie chleba, Panie, jesteś. Schowany wielki Ty Pan. Przychodzisz do nas już przez wieki.
Piłkarz, o. Ja myślę, że, to jest prosto.
Tak?
Piłkarz. No, więc zobaczymy.
Nie tak, tylko...
Nie no, żeby on też dał sobie.
No ja, no ale ty nic za to nie możesz, nie?
No ja no.
Nie, Mikuś? Słoneczko świeci ci, prawda?
Więc żeby dostał zgodę.
Słoneczko świeci, nie zasłaniaj rączki.
Żeby dostał zgodę, nie?
No.
Taki dodo mają cały, taki dodo.
No. Andrzej, jest tylko jedna poklejona.
Dobra. Taka dobra, nie będzie poklejona.
Tak to jest. Dobra, czarny, czarny, no.